Tu mam drugi podobny przykład. Też marka, chyba pierścionków, tak? Albo jakiejś biżuterii. Shein i paznokcie ich modelek, czyli wiecie, pierścionki. No to dłoń musi być taka, wiecie, no. Przynajmniej nie wyglądać dziwnie.
A ty za te twoje okulary ile dałaś?
No, dałam, ale nie są jakieś...
Więcej niż za iPhone'a, czy nie?
Proszę?
Więcej niż za iPhone'a?
Ja nie pamiętam.
Dobra, tak mnie to rozproszyło. Ładne masz te okulary.
Dziękuję.
Proszę.
Ale mnie wybiłeś mnie. No ale przejdźmy do meritum. Co się tu stanęło? Co się tu stanęło? Czy takie zdjęcie zachęca do kupna pierścionków? Od razu człowiek rzuca mu się w oczy zamiast ładne pierścionki.
Dobra, nie od razu każdy. Jak ktoś nie jest fanem paznokci, to patrzy sobie na pierścionki, Edyta.
Ale
Nie wrzucaj wszystkich do jednego wora.
poważnie?
<laughs> Czekaj, czekaj, ale przybliż proszę mi przybliż mi tę dłoń.
Poważnie? Poważnie.
Chcę zobaczyć, czy ta osoba ma... No nie, no dobra, to światło mnie tu oślepia, więc tu jest wszystko. O, tu widzę wszystko. Dobra, widzę.
Tu musisz patrzeć na monitorze lepiej, bo...
Widzę. Jasny gwint, no ładnie zrobili zdjęcie.
No zdjęcie spoko, tylko te paznokcie przyklejone...
Ten kciuk wygląda mi jak płomyk.
<laughs> No bo wycięty cały bok jest z jakiegoś dziwnego tipsa chcą zrobić migdał. No tak, tak se nie da. Proszę państwa, tak se nie da.
I co to jest? 10 sztuk?
Tego będzie więcej. I tu też modelki.
O kurde.
Właśnie.
<laughs> Czekaj, <laughs> czyli ktoś miał sesję zdjęciową, będą wiedzieli, że będą robili sesję, będą wiedzieli, że chcą <laughs> uwypuklić coś pięknego, albo z drugiej strony, no dobra, powiedz ktoś, powiedzmy sobie, chce przyciągnąć uwagę. No, zobaczyłaś pierścionek, zobaczyłaś.
Ale w złym...
Dobra, powiedzmy tak, gdyby same pierścionki były, ludzie są już tu nasyceni, więc wszędzie widzą złoto i pierścionki, więc nie przyciąga takiej uwagi. Ale przyciągają uwagę paznokcie. Więc może taki target był, jeżeli pokażą niedorobione paznokcie, to więcej ludzi udostępni, a więc będzie większy zasięg.
Aha, że więcej osób...
A jak będzie większy zasięg, to komuś przyjdzie do głowy, no te paznokcie są takie kijowe, no ale faktycznie ten pierścionek jest tam fajny, nawet może sobie go kupię.
No i w sumie nie pomyślałam o tym, bo faktycznie my o tym nagrywamy filmik, więc to trafi do kolejnej fali odbiorców.
No tak.
No.
I za 9 zł masz pierścionek. Tylko kto kupuje pierścionki za 9 zł? A to chyba tak raz na imprezę, kiedy wiesz, że idziesz się wypić dużo i nie boisz się, że stracisz te pierścionki.
I też. <laughs> Tu to chyba sama upiłowała, biedna. Bo coś tam chyba nie pykło jej.
Chyba dwa nie pykły.
O, no, okej.
Ale że tej osobie fotografującej nie przeszło przez myśl, coś tu jest nieestetycznego.
Że coś tu nie, coś...
Ale to masz takie specjalnie.
Nie róbcie tak, kochani. Dbajmy o szczegóły. Moim zdaniem dbajmy o szczegóły. Macie przyciągać uwagę jakimś piękną stylizacją i że ludzie też wtedy będą udostępniać.
Co ty? Kiedy udostępniłeś coś pięknego?
Ja ogólnie mało rzeczy udostępniam.
Ty się na psychologii nie znasz, Edyta.
<laughs> A ty się znasz?
Nie, też się nie znam.
No to.
No to lećmy do następnego przykładu z grupy.